Dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie z tego miejsca wszystkich najmłodszych adeptów naszej akademii, jak również i przede wszystkim wszystkich moich wychowanków, których prowadzę. Witam Was serdecznie, mam nadzieję, że już niedługo będzie można spotkać się na naszym wspólnym treningu na świeżym powietrzu. Przybijemy sobie znowu piątkę, będziemy mogli razem przeprowadzić trening, rozegrać fajną, małą lub dużą grę. A dzisiaj jesteśmy w domu. Zostańcie w domu przede wszystkim, bo to bardzo ważne. Pamiętajcie, dla własnego dobra, dla własnego zdrowia. Zostańcie w domu, a ja dla Was tutaj chciałbym przede wszystkim pokazać w tej chwili 2, 3 lub 4 ćwiczenia bardzo proste, które możecie sobie zrobić w domu na bardzo małej powierzchni, tak żeby za bardzo nie zdemolować mieszkania rodzicom, a możecie to sobie wykonywać w domu. Są to proste ćwiczenia, które wykonywaliście gdzieś w trakcie ćwiczeń, w trakcie sezonu ze mną i z trenerem Damianem na treningach. Możecie sobie to robić w domu, doskonalić sobie przede wszystkim czucie piłki, próbować sobie różnych elementów właśnie, które doskonalą wasze czucie piłki i do tego chciałbym Was zachęcić. Chciałbym, żebyście sobie poświęcili kilka minut dziennie na te właśnie ćwiczenia. Pokażę Wam teraz kilka ćwiczeń bardzo prostych, które możecie sobie właśnie robić w domu w ciągu dnia, gdzie tak naprawdę nie będziecie potrzebowali dużej powierzchni. Pierwsze ćwiczenie jest to ćwiczenie właśnie na czucie piłki, chłopcy. Staramy się na bardzo małej odległości piłkę dotykać cały czas piłkę nogą z powierzchnią zewnętrzną i wewnętrzną. Poruszamy się w ten sposób, że najpierw pracuje tylko prawa noga, zewnętrzna, wewnętrzna, zewnętrzna, wewnętrzna. W ten sposób, nie na jakiejś dużej odległości. Staramy się powtarzać to kilkakrotnie. Ja to powtórzę sobie tylko raz, ale wy kilkakrotnie. To samo lewa noga, pamiętajcie, zewnętrzna, wewnętrzna, zewnętrzna, wewnętrzna. Cały czas w ten sposób pracujemy. Staramy się pracować po kilka minut nad każdym ćwiczeniem, tak? Następne ćwiczenie zrobimy sobie z rolowaniem. Rolowanie, nie potrzebujemy tutaj naprawdę jakiejś dużej powierzchni. Rolujemy sobie najpierw prawą nogą do lewej strony, później zmiana lewą nogą do prawej strony. I rolujemy sobie w ten sposób do jednej strony i do drugiej strony. Bardzo proste ćwiczenie, wykonujemy je również kilka minut, powtarzamy sobie, przystępujemy sobie do następnego ćwiczenia. Następne ćwiczenie jest to ćwiczenie również na rolowanie, ale rolowanie, które robiliśmy sobie doskonaląc zwód rolling side, jeżeli pamiętacie. Rolowanie również jest od prawej do lewej, od lewej do prawej. Rolujemy piłkę w ten sposób, że trzymamy sobie piłkę podeszwą prawej nogi, do lewej, do prawej. Jeszcze raz pokażę. Przypominam, to już umiecie na pewno.
Do lewej, do prawej, w ten sposób. Cały czas te rolowanie w ten sposób wykonujemy. Następnie możemy sobie wykonać skipy na piłce. Skipy robiliśmy już wielokrotnie. Pamiętajcie, że do skipu dołączamy ruch rąk. To musi cały czas współgrać. Ta koordynacja musi tutaj występować. W ten sposób sobie wykonujemy skipy. Nie patrzymy na piłkę. Staramy się czuć piłkę tylko wyłącznie stopami. W ten sposób. Jeżeli opanujecie sobie w ten sposób, można sobie to robić w poruszaniu się, tak? Czyli można się poruszać do tyłu, bądź też można się poruszać do przodu. W ten sposób. Cały czas w ten sposób możemy sobie ćwiczyć. W następnym ćwiczeniu, chłopcy, jest to odbijanie stopami wewnętrzną częścią stopy prawej i lewej nogi. W ten sposób cały czas możemy się poruszać w miejscu, bądź też możemy się poruszać do przodu i do tyłu. Zachęcam Was do tych ćwiczeń. Są to ćwiczenia bardzo proste, ćwiczenia, które możecie sobie wykonywać w domu. Zachęcam Was do tego i zapraszam na następny odcinek.